Wita Was kapitan statku Robert Bernatowicz, obok mnie Mirek Błach.
Dzień dobry.
I cóż, dzisiaj zajmiemy się jedną z najbardziej niezwykłych rzeczy, na które udało nam się natrafić podczas naszych podróży na przypadek polskiego stygmatyka, człowieka, który ma takie same rany, jak miał Jezus Chrystus. To będzie program ciekawy nie tylko dla osób wierzących. Będzie także ciekawy dla osób niewierzących, bowiem dzisiaj będziemy mówili o faktach. Stygmatycy to fakty. Po prostu rzeczywiście takie osoby istnieją i mam nadzieję, że po dzisiejszym programie wyrobicie sobie na ten temat pogląd, własny pogląd, bo tutaj rzeczywiście trudno jest o jakąkolwiek ocenę, trzeba ją sobie znaleźć w sobie. Na początek może przypomnijmy w ogóle o zjawiskach cudów i dziwnych znaków, które pojawiają się w Polsce od bardzo dawna.
Najsłynniejszym miejscem polskich objawień pozostaje Oława, gdzie w osiemdziesiątym trzecim roku Matka Boska ukazała się sześćdziesięcioletniemu emerytowanemu lakiernikowi. Nastąpiła seria wizji, proroctw i nauk do wiernych. Do Oławy zaczęli przyjeżdżać pielgrzymi z całej Polski i świata. W Chełmku Matkę Boską ujrzano na szybie w oknie szkoły podstawowej. Zebrał się tłum. Nikt nie słuchał dyrektora, który wyjaśniał, że to chuligani wybili szybę, a on nakazał wstawić inną, wybrakowaną, od lat leżącą na strychu. W Warszawie, w budynku przy ulicy Monte Cassino dziesięć, cud zdarzył się w Wielki Czwartek dziewięćdziesiątego piątego roku. Matka Boska pokazała się na szybie klatki schodowej trzeciego piętra. Chociaż specjaliści stwierdzili, że to skaza wywołana utlenianiem się szkła i wytrącaniem sody, wierni okupowali plac przed domem. W efekcie trzech lokatorów opuściło mieszkania, dwóch dostało zawału serca, a jednego odwieziono do szpitala psychiatrycznego. Cudowną topolę adorowano w Kraśniku Fabrycznym, a w Dębem Wielkim młody orzech. W Karczewie był to mur z wizerunkiem Maryi, a we wsi Królówka huba na krzyżu. Cuda zdarzają się też w miejscach kultu uznanych przez Kościół. Na zjeździe Małych Rycerzy Miłosierdzia Bożego w Częstochowie dwudziestego siódmego lipca dziewięćdziesiątego szóstego roku słońce chylące się ku zachodowi zaczęło wirować. Dwa tysiące osób widziało, jak czerwony krąg przemienił się w hostię, z której biły bladoczerwone i niebieskie promienie, po czym tarcza zamieniła się w zegar, którego wskazówki obracały się z bardzo dużą szybkością. Niektórzy widzieli też kapiącą z dwóch stron krew, a inni krzyż.
Pierwszym historycznie znanym stygmatykiem był święty Franciszek z Asyżu, który żył w trzynastym wieku. O stygmatykach mówili także znani polscy pisarze, między innymi Zygmunt Krasiński spotkał się ze stygmatyczką we włoskim Tyrolu w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku.
Po raz pierwszy informacje o polskim stygmatyku dotarły do nas miesiąc temu. Okazało się, że w miejscowości Wykrot mieszka pan Stefan Gwiazda, który doznał takich dziwnych rzeczy w postaci stygmatów oraz różnych znaków na niebie, które były widoczne nie tylko przez niego. Oczywiście byłem na miejscu, dotarłem tam Bez problemu. Jest to bardzo mała miejscowość pod Ostrołęką. Dojechać jest tam dosyć trudno i wyobraźcie sobie, że tam budowany jest przez Kościół, budowana jest świątynia, czyli na swój sposób Kościół uznał to miejsce za prawdziwe. Ja rozmawiałem z robotnikami, którzy tam pracowali przy budowie kościoła. Posłuchajcie.
W porządku człowiek, co tam.
No ale to taki niezwykły człowiek jest, bo podobno miał objawienie.
No miał, ale to jest normalny człowiek, tylko że objawienia miał. No to jak to można o nim powiedzieć? No ja wiem, był jak wszyscy ludzie, a teraz ma i
A kiedy to się stało u niego?
sześć lat już będzie.
Pan tu mieszka w okolicy, tak?
No w okolicy.
I to, i pamięta pan chwilę, kiedy doszły informacje o tym, że on coś takiego miał?
Pamiętam, miał sam. Rok czasu nikomu nie powiadał, bo nie chciał rozgłaszać, że to może tylko tak może coś być, ale po roku miał nakaz, że musi powiedzieć ludziom.
Nakaz od Matki Boskiej.
Tak, i wtedy dopiero zaczęło się wszystko.
Co on mówi?
No mówię, żeby ludzie modlili się o miłość ludzi, jedni do drugiej, żeby była.
A to uczciwy człowiek jest?
No tam nikomu krzywdy nie zrobił kiedyś i teraz dzień.
Słyszał pan o tym, że ma stygmaty?
No, słyszałem, ma.
Widział pan je?
No tak.
Jak to wygląda?
No na ręku, na boku, na nogach ma wszędzie.
Czy jak on powiedział, że miał objawienia, czy ludzie od razu uznali, że mówi prawdę?
O nie, to to była, tacy byli, co uznali, ale dużo ludzi to i teraz tego nie powiedzą, że jeszcze.
Jeden tak powie, drugi tak.
A pan jak mówi?
To wie pan, ja to tak jak Żyd powiedział. Lepiej wierzyć, jak nie wierzyć, bo nic nie ryzykuje, prawda? Nic nie dokłada.
A pan zna miejsce, gdzie Matka Boska się mu objawiła konkretnie?
To jest tutaj, dalej będziecie jechać, to jest ta kapliczka, co stoi. To jest obok krzyż na ziemi, to pierwsze miejsce było.
Widziałem te stygmaty, ale co więcej, udało mi się nagrać pana Stefana Gwiazdę. Zastosowałem pewien wybieg. Oszukałem go, o szczegółach za chwilę. Mówi kapitan, wiem, że bardzo was interesuje dzisiejszy temat, ale jeszcze zanim wrócę do niego, prze, przypominam telefon, możecie do nas zadzwonić, czekamy na telefony sześć dziewięć pięć pięć osiem pięć pięć, kierunkowy zero dwadzieścia dwa, przypomnę sześć dziewięć pięć pięć osiem pięć pięć, kierunkowy zero dwadzieścia dwa. E, Także prosicie o nasz adres e-mailowy, przesyłajcie do nas e-maile. I tak, nasz adres to nautilus małpa radio z, pisane razem, kropka com kropka pl. Słuchajcie, wracamy do przypadku polskiego stygmatyka Stefana Gwiazdy. On mieszka w miejscowości Wykrot, mieszka przy, mm, przy lesie, przy ogromnej polanie. I ja miałem szczęście, kiedy dojecha, przyjechałem do niego, akurat była piękna pogoda, pan Stefan był tuż przed domem, siedział na Takim murku. Oczywiście on nigdy nie udziela wywiadów. I tutaj udało mi się zastosować pewien chytry wybieg. Otóż ukryłem mikrofon. Mikrofon miałem w kurtce. Bardzo tam specjalnie się ułożyłem, żeby tego nie zauważył i udało mi się go nagrać. To naprawdę wielkie wydarzenie, bo jeszcze nigdy nikt nie usłyszał głosu stygmatyka z medium. Oto udało się. Posłuchajcie Stefana Gwiazdy, który mówi o sobie. Dlaczego akurat on?
Normalnie żyłem, jak i wy może chodzicie. Ja żyłem, pracowałem.
Nie myślał pan nigdy o, o zostaniu księdzem, zakonnikiem, nie wcześniej, jeszcze przed tym.
Nie, bo ja nie uczony w ogóle. Ja nie mam szkoły. Ja jestem ciemnym człowiekiem.
A dlaczego Matka Boska pana wybrała?
Ja nie wiem. Takiego ciemnego właśnie. Jestem takim ciemnym, nieuczonym. Ze szkoły nie chodziłem, bo to było za okupacji.
Czy za tym pierwszym razem, czy pan usłyszał głos po prostu? Pan słyszał wyraźny taki głos?
Nie, osoba.
Osoba po prostu.
Tak.
Numer polega na tym, że on naprawdę ma rany, ja je widziałem, do tego jeszcze dzisiaj wrócę, ale posłuchajcie rzeczywiście o jego pierwszym spotkaniu, jak twierdzi, z Matką Boską. Jakie były okoliczności?
dwudziestego września dziewięćdziesiątego roku, około piątej po południu, Stefan Gwiazda poszedł po krowy. Pasły się zaraz za stodołą. Rolnik wyszedł na łąkę i po przejściu pięciuset metrów, niedaleko samotnej brzozy, zobaczył siedzącą przy drodze starszą kobietę. Była cała w łachmanach, wzbudzała litość. Stefan Gwiazda zapytał, co babciu tutaj robisz? Staruszka spojrzała na niego i odpowiedziała, muszę iść daleko, bo chce mi się jeść. Wtedy Gwiazda zaproponował, że przyniesie jej coś ze swojej lodówki. Kobieta jednak odpowiedziała, że wystarczy jej kilka kromek chleba. Stefan Gwiazda wrócił do domu, a idąc odwracał się wielokrotnie. Kobieta siedziała cały czas w tym samym miejscu. Kiedy jednak wrócił tam z chlebem, nikogo już nie było. Gwiazda jest przekonany, że właśnie w tym miejscu po raz pierwszy spotkał Matkę Boską.
Ten program jest także dla osób niewierzących. Jeżeli jesteście niewierzący, warto tego też wysłuchać, dlatego że jest to pewne zjawisko. Stygmatycy są faktem. Zapytałem, zapytałem pana Gwiazdę, jakie są okoliczności, kiedy ma te przekazy.
To codziennie miał pan te przekazy?
Nie, nie były to tak bardziej w tygodniu.
A jakaś godzina była konkretna, kiedy pan to miał?
Najwięcej to w różaniec. No i tak różnie było, ale to różaniec najwięcej.
Jak pan się pytał Matki Boskiej o coś, to ona odpowiadała? Czy, czy to był tylko raczej tak?
A,
Sąsiedzi, sąsiedzi raczej wierzą, twierdzą, że rzeczywiście człowiek jest absolutnie uczciwy, że nigdy by sobie nie pozwolił na żart. Natomiast jeżeli chodzi o rodzinę, tutaj także zapytałem Gwiazdę.
Pana rodzina się z tym pogodziła tutaj? Rodzina pana.
To co ma, a cóż, przecież rodzina, przecież ona doznała.
Widzieli też?
Nie, nie widziała, ale doznała.
Według pana Gwiazdy był taki przypadek, zresztą potwierdza to jego najbliższa rodzina, kiedy on podobno zupełnie znieruchomiał przy wyjściu z domu, dotknęła jego, jego córka i był absolutnie twardy, no tward, twierdzi twardy jak granit. To jakby utwierdziło ich w przekonaniu, że rzeczywiście y, pan Gwiazda mówi prawdę. Ale oto tam zdarzają się kolejne dziwne rzeczy. Posłuchajcie.
Przy kaplicy, ta kapliczka co stoi, co ten krzyż jest mały postawiony na tam miejscu, to, to jest ślad krzyża. Tyle lat nie ginie.
Ale ślad krzyża na ziemi?
Tak, widzę ludzi, się podniesie, to widzę, tak.
Obok kapliczki.
Widzę. Są tacy osoby, że widzę, nawet przejeżdżają, to widzę. Jak
Jakieś jeszcze znaki były oprócz tego krzyża tutaj?
było bardzo dużo, widzieli ludzie.
Mamy przed sobą zdjęcie, to jest krzyż na ziemi. Po prostu ziemia pozbawiona trawy, pozbawiona roślinności układa się w formie krzyża. Co więcej, ten krzyż na tej ziemi nie zarasta od paru lat.
Oczywiście można założyć, że ktoś wylał tam jakiś kwas na tej ziemi. Jest to także możliwe. Nie wykluczajmy, ale posłuchajmy, jaka była historia tego krzyża, jak twierdzi przynajmniej pan Stefan Gwiazda.
dwudziestego czwartego września dziewięćdziesiątego pierwszego roku. O godzinie czternastej trzydzieści zachciało mi się tak spać, że nie mogłem się ruszyć. Gdy się położyłem, przyśniła mi się pani, która powiedziała: przyjdź o godzinie siedemnastej, spotkamy się tam, gdzie rok temu się widzieliśmy. Nie mogłem w to uwierzyć, bo w sny się nie wierzy, ale poszedłem. Maryja stała i mówiła: widzisz ten krzyż, który jest na tej ziemi? To jest krzyż Chrystusa. Powiedz swoim dzieciom, żeby się modliły. Potem odeszła.
W miejscowości, w miejscowości Wykrot, gdzie mieszka pan Gwiazda, budowana jest kaplica. Czy zadajecie pytanie, jak, co na to Kościół? Jakie jest stanowisko Watykanu? O tym za chwilę. A na pokładzie Nautilusa Radia Zet mówimy dzisiaj o polskim stygmatyku panu Stefanie Gwieździe. Teraz łączymy się z naszym korespondentem z Watykanu, Jackiem Pałasińskim. Jakie jest stanowisko Watykanu wobec osób, które mają stygmaty?
Stanowisko Kościoła jest bardzo ostrożne. W samych Włoszech znanych jest ponad dwieście przypadków osób ze stygmatami. Tylko niewiele z nich zostało uznanych za błogosławione czy święte. Wśród tych bardzo słynnych znajduje się między innymi święty Franciszek i święta Katarzyna ze Sieny. Natomiast bardzo wielu innych, którym owe stygmaty wystąpiły na dłoniach i stopach, nie zostało podniesionych do honorów ołtarzy. Sam fakt posiadania stygmatów, czy sam fakt pobożności nie wystarcza do tego, żeby Osoba taka uznana została za błogosławioną czy świętą. Wszystkie te problemy zazwyczaj są rozpatrywane zawsze przez Kongregację do Spraw Świętych. Musi być oczywiście jak zwykle promotor danej sprawy, z tym, że oczywiście wymaganiem podstawowym jest prowadzenie świętego życia i dokonanie co najmniej dwóch cudów, w związku z czym sam fakt posiadania stygmatów nie wystarcza do beatyfikacji ani kanonizacji. Najbardziej znanym ostatnio przypadkiem stygmatów jest przypadek ojca Pio, któremu już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wystąpiły na dłoniach stygmaty. Przez całe życie temu dość niewykształconemu kapucynowi towarzyszyła sława uzdrowiciela. Między innymi na prośbę ówczesnego arcybiskupa Krakowa Karola Wojtyły ojciec Pio uzdrowił chorą na raka gardła mieszkankę Krakowa. Przyszły papież odwiedził ojca Pio w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, a dwadzieścia siedem lat później udał się po raz wtóry pielgrzymką już na jego grób.
Czy jest jakiś standard, jeżeli chodzi o stygmaty? Bo wiadomo, że te znaki pojawiają się tam, gdzie były wbite w ciało Chrystusa gwoździe. Gdzie jeszcze?
Trafiają się nawet rany w klatce piersiowej. Były wypadki, które opisywały te, takie przypadki. Oczywiście rany są powierzchowne, nie dotykają organów wewnętrznych.
Czy spotkał się pan jakąś, z jakąś próbą interpretacji od osób duchownych właśnie tego zjawiska?
Nie, proszę mi wierzyć, że całej sprawie stygmatów od zawsze towarzyszyła wielka ostrożność Kościoła. Już w głębokim średniowieczu pojawiały się takie przypadki i już wówczas zarówno papieże, jak i jego świta, jak i kardynałowie odnosili się do tego z wielką nieufnością. Dzisiejsza medycyna stara się być może powierzchownie, właśnie nigdy to nie zostało do końca dokładnie zbadane nawet przez medycynę. Nie to, żeby stygmatycy ułatwiali, poddawali się chętnie badaniom tego typu, ale medycyna tego nigdy nie wyjaśniła. Zarówno właśnie takie powierzchowne wyjaśnienie, że jest to kwestia histerii religijnej, jest nawet często podzielane przez, przez księży, podzielane nieoficjalnie oczywiście. Rzadko kiedy Kościół zajmuje jakieś oficjalne stanowisko wobec aktów niewytłumaczalnych. Dotyczy to na przykład nie tylko, nie tylko faktu stygmatów, ale na przykład faktu, że kilka lat temu, trzy czy cztery lata temu w podrzymskiej miejscowości Civitavecchia pojawiła się gipsowa figurka e, zakupiona przez właścicieli w Medjugorje, która zaczęła płakać krwawymi łzami. Tę figurkę wziął do swojego domu e, biskup Civitavecchia i trzymał ją, i kiedy trzymał ją w rękach, e, to krwawe łzawienie wystąpiło po raz kolejny.
Tu kapitan Robert Bernatowicz. Mówimy dzisiaj o przypadku pana Stefana Gwiazdy z miejscowości Wykrot, który ma stygmaty, czyli takie same rany, które miał kiedyś Chrystus. Ym, przypominam, że rozmawiałem z panem e, z Gwiazdą. Zapytałem go, jak, jakie były okoliczności pojawienia się tych dziwnych znaków, stygmatów.
W Rzymie się zaczęło.
Był pan w Rzymie wtedy, tak?
Tak, u Ojca Świętego. To się zaczęło. Powiadam, że w Rzymie się zaczęło, jak wyszedł od Ojca Świętego.
Poczuł pan ból wtedy, tak?
No, no przecież to jest ból, to są rany.
Obrazy miał pan wszędzie? I na rękach, i na nodze, tak?
Krople krwi wszędzie, nawet z głowy poszły.
Pan ma tutaj ślady na głowie, to jest od tego?
Pielgrzymi przecież wylękli się, na, że ja mnie nie przywiozą z powrotem.
Rzeczywiście ma rany, to znaczy nie potrafię w tej chwili wam powiedzieć, czy ma rany na rękach, dlatego że akurat kiedy ja go widziałem, miał mm, rękawiczki, natomiast rzeczywiście ma rany na głowie, tam gdzie była korona cierniowa. Nie wykluczam oczywiście, że on może sobie sam robić takie rany, ale faktem jest, że rany ma. Rany ma także na nogach. Ja pytałem go o to i czy go to boli, czy rzeczywiście odczuwa istnienie stygmatów.
Czy to cały czas jest takie same, nie, nie, nie zmienia się w ogóle?
Prawie, że taka sama, nic się nie zmienia.
A próbował pan to goić jakoś?
Po co, jak ja wiem, co to jest, po co mnie to goić?
Czy to dla pana tylko jest?
Dla wszystkich to jest, bo człowiek się powinien cieszyć, że jeszcze takie znaki przychodzą. Pan słyszał ojciec Pio, jak nie wiedzieli, co to jest. Myśleli, że ojciec Pio udaje. Nie jest nasza moc, żeby człowiek utrzymał takie dzieło.
Pan przeżywa bóle związane z tymi.
To jest ból mój, to jest ból, to jest mój. Ja to przyjąłem i to jest mój. Każde dotknięcie boli.
Krwawi to też panu cały czas?
W każdym dniu krople krwi pójdą, każdej rany.
Ma pan takie same, te, te same rany co Chrystus, tak? W tych samych miejscach.
Tak, właśnie.
No, jestem ciekaw, co o tym myślicie. Jest taka rzecz, że mm, literatura medyczna odnotowuje przypadki tak zwanych zmian barwnikowych.
Ja rozmawiałem z docent Hanną Wolską i spytałem się, czy czasem stygmaty to nie są szczególnego rodzaju znamiona.
Przez znamiona rozumiemy zmiany wrodzone, uwarunkowany genetycznie rozplem pewnych komórek, w tym wypadku komórek barwnikowych, które rzeczywiście mogą czasami się lokalizować symetrycznie, mogą występować na rękach i na nogach, na stopach.
Natomiast no, jest to niesłychanie rzadkie. No a z kolei to, że jest rzadkie, mogłoby przemawiać za unikalnością ludzi, u których występują tego typu zmiany. Więc zmiany barwnikowe mogą, ale to będzie naprawdę bardzo, bardzo rzadka sytuacja, pojawić się symetrycznie w tych okolicach, ale z drugiej strony możemy mieć też zmiany typu odbarwień, które są w jakiejś mierze częstsze i to jest taki rodzaj choroby, nazywamy to bielactwem nabytym, gdzie odbarwienia często łączą się z przebiegiem nerwów i wtedy może występować symetria, mogą występować właśnie na dłoniach i stopach. Dla ludzi będzie to inny kolor skóry, więc na przykład skóra wokół będzie ciemniejsza, te, te same plamy będą odbarwione, ale również może to sprawiać unikalne wrażenie. Z tym, że jeśli my jako lekarze mówimy o zmianach wrodzonych, to nie znaczy, że one muszą być od urodzenia. Nawet zmiany typu przebarwień mogą się pojawić później, a my je nazywamy wrodzonymi, to znaczy, że coś u nas zakodowało, że mają się u nas pojawić. Ale z reguły tego typu zmiany, szczególnie odbarwieniowe, powstają właśnie po stresie psychicznym. No i to może mieć właśnie związek z fenomenem tak zwanych stygmatyków.
Jest tylko jeden taki program, jest tylko jedno takie radio. Mówimy dzisiaj o stygmatyku. Stygmatyku panu Stefanie Gwieździe, który mieszka, przypomnę, w miejscowości Wykrot pod Ostrołęką. Byliśmy tam, oczywiście rzeczy, tam dzieją się rzeczy niezrozumiałe, dziwne, bo jeszcze dzisiaj będziemy o tym mówili na pokładzie Nautilusa Radia Z, ale teraz bardzo ważna rzecz. Stanowisko Kościoła. Zapytałem Gwiazdę właśnie o to.
Kościół to jest Kościół. Kościół to przecież nie, mu, nie może tak przecież podstąpiwać. Kościół to ma być ostrożnym, bo Kościół jak zbłądzi, to i my wszyscy pobłądzimy. My jesteśmy przecież jakoś dzieci Boże.
A kontaktował się z panem na przykład prymas?
Biskupi to byli.
Ale oficjalnie tutaj powiedzieli, że, że ma pan prawo.
Nie, ja nie wiem. Dzisiaj przyjeżdżają kapłani, otworzają im coś pan to. Ja nikogo nie zmuszam do niczego.
Próbowaliśmy rozmawiać, próbowaliśmy rozmawiać z ludźmi, którzy zajmują się ze strony Kościoła tymi zjawiskami. Było bardzo trudno. Wielki przestrach.
Parafii, parafii nie chciano nam nic na ten temat powiedzieć.
W parafii Myszyniec można powiedzieć, że proboszcz prawie że spanikował.
Można tak powiedzieć.
No ale on wie przecież o tym, że obok niego budowany jest kościół na zupełnej pustce, bo tam jest ogromne pole i nagle powstaje wielka kaplica, musi o tym wiedzieć.
Ja się nie dziwię zresztą, że spanikował, jeżeli władze całej diecezji też nie chciały nic na ten temat powiedzieć.
Jedyną osobą, która zgodziła się wypowiedzieć dla nas, był ojciec Jacek Sali.
Sama nazwa stygmaty ma korzenie biblijne. Chodzi o list do Galatów sześć siedemnaście. Niech mi nikt nie sprawia przykrości, apostoł Paweł pisze. Przecież ja na ciele moim noszę blizny, znamię przynależności do Jezusa. Te blizny po łacinie stigmata. Stigmata Domini mei in corpore meo porto. Właśnie w listach apostoła Pawła znaleziono mnóstwo teologicznego uzasadnienia dla zjawiska stygmatów. Krótko mówiąc, coś, co ma taki wymiar bardzo duchowy, taki wykraczający poza widzialność w sytuacjach, kiedy pojawiło się to dziwne zjawisko polegające na tym, że na ludzkim ciele pojawiają się znaki męki Pana Jezusa, zaczęło to zjawisko być kojarzone z owymi tekstami.
Czy ojciec dopuszcza możliwość, że za tymi dziwnymi znakami, które pojawiają się na stygmatykach, stoi postać Jezusa Chrystusa?
Ależ oczywiście, ależ oczywiście.
A czy dopuszcza ojciec możliwość taką, że jest to też jakaś yy, na przykład yy, sprawa zdrowotna, że osoba po prostu uległa silnej presji hipnotycznej, uwierzyła w to i rzeczywiście coś takiego się pojawiło?
Ponieważ człowiek jest no, kimś jednym i cielesnym, i psychicznym, i duchowym, to rzecz jasna różne przyczyny mogą działać i w związku z tym y, jest rzeczą y, dla mnie teoretycznie bardzo prawdopodobną, że o ile jedne zjawiska stygmatów są niewątpliwie o podłożu nadprzyrodzonym, o ile inne raczej niewątpliwie o podłożu historycznym, o tyle też zapewne są takie przypadki, kiedy ym, trudno orzec dla badacza y, z zewnątrz.
Czy Kościół w ciągu stuleci wypracował jakieś metody badania tych stygmatyków, stwierdzania, który jest wiarygodny, a który nie na przykład?
Oczywiście, że tak. Te metody są nasycone przede wszystkim zarówno wiarą, jak zdrowym rozsądkiem. To znaczy, jeśli idzie o badanie autentyczności, religijnej autentyczności zjawiska stygmatów, zasady, kryteria dzielą się na pozytywne i negatywne. Kryterium pozytywne są następujące. Chodzi o to, że Całe to zjawisko dokonuje się w atmosferze wielkiej wiary, oddania Panu Bogu. Kryteria negatywne to oczywiście skrupulatne badania, czy nie ma w tym zjawisku jakiegoś kłamstwa, bo to przecież też jest możliwe. Czy nie ma jakiejś pychy, jakiegoś ym, separowania się od Kościoła. I to są takie no, generalne kryteria badania tego rodzaju zjawisk.
I najbardziej niezwykła audycja, jaka kiedykolwiek pojawiła się w eterze. Mówimy dzisiaj o przypadku pana Stefana Gwiazdy, stygmatyka. Już tylko chwila nam została na przedstawienie jego przekazu. Przekaz, który otrzymuje, jest bardzo pozytywny. Posłuchajcie.
Żebym się szanowali wszyscy. Żeby wszyscy nawzajem byli jedną rodziną. Tego tak, bo my jesteśmy jako jedna rodzina.
Wszyscy ludzie ziemi?
My się tak nazywamy różni. Ale my jesteśmy jedną rodzina z jednej matki, z jednego ojca. My jesteśmy jako dzieci Boże, my nie wiemy, kim my jesteśmy. Dlatego my tak się, my, tak, my się nie szanujemy. Dlatego Matka Boża nas, nas upomnina. Jedźcie do Medjugorje, tam jest to same słowa, co i tu mówi.
Panie Stefanie, a przyjdzie teraz taki czas, kiedy się pewne rzeczy wyjaśnią? Pan sądzi, że przyjdzie taki czas, że ludzie zrozumieją to?
Przyjdzie.
Jestem pewien, że dzisiaj po dzisiejszym Nautilusie Radia Z będziecie mieli wiele do myślenia. Musicie sami sobie wyrobić zdanie na ten temat. To był Nautilus Radia Z. Przypominam, że czekamy na wasze telefony. sześć dziewięć pięć pięć osiem pięć pięć, kierunkowy zero dwadzieścia dwa. Drodzy internauci, możecie do nas wysyłać e-maile nautilus małpa radio z pisane razem kropka com kropka pl i zapraszamy znowu na chwilę emocji. Za tydzień ruszamy o jedenastej dziesięć.
Nautilus Radia Z.